Witam, T V jeden dziewięć dziewięć trzy, to jest kolejny odcinek mm, Ark Ev- <laughs> Survival Evolved. A, powstrzymałem się od powiedzenia tego. To jest przy, z przyzwyczajenia już, że nagrywałem tylko tamto. E, poprawiłem paski na górze i na dole, te czarne, bo rozdzielczość zmieniłem. E, I teraz tak, mamy dzień! Możemy zacząć kolejny dzień. Fuck, będę musiał go zabić. Ale możemy zacząć kolejny dzień tutaj przeżywania. Yy, mamy pięć pointsów. Yy, na początek chciałbym zrobić yy, spear. Na jak najszybciej spear. On mi się przyda do walki. Nie jest to może najlepsza broń, ale, ale może być. Yy, ja sobie tego Dinusia oswoję. To będzie mój pomocnik do walki. I tak, powiem, oswoję go. Dla tych, co, ci co nie wiedzą, co to jest Ark, to pewnie... Co? Oswoisz go? What the fuck? Jak to fajne jest. No jest to fajne. Będziemy go narkotyzować, żeby go oswoić. A narkotyzować go... E, to się narkotyzuje go jagódkami. E, jestem w stanie teraz zrobić spear, chociaż oczywiście spear nie jest potrzebny do tego. Do tego przyda się albo pięść, żeby go ogłuszyć. Dodatkowo damy wagę. Albo możemy zrobić sobie procę. Jeżeli sobie zrobimy procę, to może ja zrezygnuję jak na razie z włóczni. Jeżeli sobie zrobimy procę i mamy sześćdziesiąt dwa kamienie, widzicie? To amunicja na te... Amunicją są właśnie kamienie. I tymi kamieniami ogłuszymy go i go znarkotyzujemy y, tymi jagódkami. Dodatkowo damy mu mięso, którego tu nie mam. Więc może najpierw pozbieram mięso, a potem damy mu mięso. Bo ciężko będzie dać mu mięso, a potem pozbierać mięso. Yy, o, tam jest kolejny ten. Hmm. Co by tutaj... Z czego by tutaj mięso ściągnąć? Zobaczmy, czy są ryby jakieś. No to może jednak spear zrobię, aby wyłowić jakąś rybę. Ryba się przyda. Co nie? E, jestem ciekaw, czy gdybym ustawił ostrość, to by się zacinało. Mam teraz czterdzieści trzy, czterdzieści pięć F P S-ów. To jest resolution scale. Jeżeli ustawię to na maksa. trzydzieści cztery, trzydzieści osiem. No, F P S-y spadły. Mm. Ale teraz y, obraz jest mega żyleta. Bynajmniej dla mnie. Może sobie troszeczkę to zmniejszę. O, bo to bardzo dużo daje i zabiera. Dobra. Zobaczmy, czy mamy tu jakieś rybki.
E, tu mamy płaszczkę. E, daję to... Daję to też mięso, olej, ropa, olej, nie wiem, czy to dwudziesty piąty level, tam jeszcze kolejna jest. Spróbujemy ją zabić i oskubać. Chodź tu. Yy, trzeba pamiętać, żeby stamina mi nie spadła pod wodą, bo jeżeli spadnie mi pod wodą i na ogólnie w wodzie stamina, to będzie się... Jezu, jak on wytrzymały! Bo dwudziesty piąty level. Jeżeli mi spadnie, to ta stamina to, to, to lipa. Mamy chitynę i mięso surowe, ale to jest za mało. Hmm. Jeszcze przydałoby się. No, no właśnie. Mięsa za dużo to ja nie mam. Cztery. Hmm. Spróbujemy gdzieś coś znaleźć. O, możemy go ogłuszyć. Który ma, ma, który on ma poziom? Dziesiąty. O. Będzie w miarę okej. Spróbuję go zabić włócznią. Aha. Właśnie się włócznia popsuła. Więc spróbuję, spróbuję go ogłuszyć. A jak go ogłuszę, to go zabiję. Nie będę go oswajał, bo... Bo nie chcę. Nie przyda mi się za bardzo na nic. Chociaż szybko, szybko te żółwie pływają. To jest jedyny ich plus. I tak, strzelam mu w twarz z kamieni, żeby go ogłuszyć. O, fuck. Trochę to trwa. Jak widzicie, za chwilę na raptora trafię. Pewnie. No dalej. Proszę bardzo. Ogłuszony. I teraz jest ogłuszony, mogę go ten oswajać, ale ja chcę mięso. Więc siekierka. Dobra. Jak siekierką rozwalamy ten, to daje więcej skóry. Jak dajemy kilofem, to więcej mięsa dostaniemy. A mi daje... Mi, ja potrzebuję mięsa, więc weźmiemy sobie tym. Dobra, mamy dużo mięsa i teraz wystarczy nam to, żeby oswoić. Weźmy sobie, odpocznijmy trochę, żeby stamina się zregenerowała. Spróbujmy. Który on ma poziom w ogóle, ja nie wiem. Jeżeli ma duży, to się skończy źle. siedemdziesiąty, o kurde. Spróbuję. <laughs> Czemu by nie? Zawsze chciałem mieć się na siedemdziesiątym poziomie. Jak będzie źle, to wbie- wbiegnę do swojego domku. A wtedy będę się modlił, aby... O, udało się. Super. To, torpor to właśnie jest od ogłuszania. On ma tyle życia, tyle tego. No nie będzie źle. Dajmy mu mięso.
A jagódkami będziemy go... Musimy utrzymać torpor co najmniej w połowie. To jest ten unconscious, on jest teraz nieprzytomny. E, jeżeli będzie poniżej pięćdziesiąt procent, to jest szansa, że się obudzi. Mała, ale jest. Jak spadnie do zera, to obudzi się oczywiście, więc musimy utrzymać to, ten stan i on będzie powoli jadł. Jak je, to taming się wzrasta. Jak teraz jest razy piętnaście, to jest w miarę szybko, ale normalnie to by, by trwało hmm, dużo dłużej. No sobie, no, liczmy to i razy piętnaście. No to nie wiem, piętnaście minut, dwadzieścia minut gdzieś tak by było, gdyby było na razy jeden. No chodź, no, no mój słodziutki, dalej, dalej. Jedz to jedz. I zaraz pokażę wam, jak jeżeli na przykład dam mu remote use item, to on sobie zje to i unconscious mu w górę leci. To jest dobre. Jedz to słodziutki, jedz. Będziesz moim obrońcą, obrońcą, będziesz pomagał mi w polowaniu. Co nie? Słodziuk. Może zamieniam się w wiki. Kubkę zrobi. O, jest. Dobra, nazwijmy go zielony... Zielony, zielona sałata, bo jest zielony. Zielona sałata! Więc mamy tutaj naszą zieloną sałatę, ma sto trzeci level, ponieważ e, jak tejmujemy, jak oswajamy, to level się też im wzrasta. No i jest fajnie. A nie chcemy zmienia, zmieniać ten. Mamy tu jego ekwipunek, możemy sobie to zabrać, bo tego on nie musi mieć, on ma pięćdziesiąt osiem wagi, nie przyda się do tego, ale przyda się do walki. Musiałeś? Na moim odcinku trzeba pozbierać po tobie, kurde. Więc ja mu rozkazuję teraz, yy, żeby teraz on będzie atakował mój cel, czyli jeżeli ja coś zaatakuję, to on coś zaatakuje. To jest bardzo dobre i przydatne. Jeżeli tutaj mamy na przykład coś, jest tutaj din-, Dinuś, ja go zaatakuję, on cały czas chodzi za mną, widzicie? To ten się rzuci też na niego. On jest osiemdziesiąty pierwszy, piąty level, o kurde. To będzie ciężko. Hmm. Tym bardziej, że on jest dosyć mocny. Nie jest agresywny, ale jest mocny. O! Potrzebujecie. Zabij! Dawaj! Bierz go! Atakuj go! No dalej! No kurde, co się gapisz?
Musiałeś mi pomóc. Czemu mi nie pomogłeś? Może dlatego, że nie był agresywny. Olej potrzebuję. To, to później będzie. Na później się będzie potrzebny olej, ale przyda się olej. A ogólnie to mam ochroniarza takiego. Przyda się to. Więc bierzemy sobie trochę drewna. Możemy sobie od razu naprawić siekierkę, jak się popsuje. To nie jest złe. Bardzo dobra. O, dostałem właśnie level. Oni też dostają level, mogę im rozdawać punkty. Dajemy sobie wagę. Przyda się na sam start. I dajemy sobie skrzynkę. I narkotyki. I moździerz. I jeszcze by się przydało... A, na razie stąd nic się nie przyda. Sleeping bag to by się chyba przydało. Powiem za chwilę, o co chodzi ze sleeping bagiem. Albo teraz. Jeżeli sleeping bag postawimy na świecie, to jest on przypisany do naszej post-, na naszej postaci. Jeżeli zginiemy, to się zrespimy w nim, ale on będzie z-, ten. No, yy, zniknie. To jest jednorazowy. Łóżko jest jeszcze, ale i łóżko jest wielorazowe, ale łóżka nie mamy, więc musimy sobie poradzić bez łóżka. Będę potrzebował jeszcze thatch. I flint się przyda. Coś tam nasz dinuś może, kurde, nosić. Przecież nie będziemy, kurde, tutaj robić z niego ofiary losu. Dobra. Myślę, a jeszcze będzie flint potrzebny. Hmm, właśnie się zepsuła mi ta siekierka. Muszę iść po wodę, bo gorąco jest. Tutaj mamy temperaturę, jest trzydzieści cztery, są trzydzieści cztery stopnie. Godzina i dzień, który jest. No i spawn. I spawn jeszcze. I region, też na H mamy to wszystko, widzicie? Jak przytrzymam H, widzimy dzień, który jest i tak dalej. Opisy wszystkiego tu są. Fajna rzecz. Okej. O, metal zdobyłem. Dobra, flintu mamy wystarczająco. Jeszcze kamień będę potrzebował. A kamień pozbieram z plaży. Czemu nie?
Jak ostatnio strzelałem z tego kamienia, to ubyło. No, zmęczyłem się. Wziąłem po wodę. Powiem wam tak, ta gra mi się bardzo podoba. Jak na survival taki. Na, na singla i na multi. O, jest bardzo dobra. Jestem zadowolony, chociaż droga jest, ale... Ale jestem zadowolony z niej. Dajmy tak, zrobimy sobie moździerz. Potrzebujemy skóry. Musimy coś upolować, musimy zrobić skrzynkę, musimy wiele rzeczy zrobić. Tutaj potrzebujemy drewna. Ja nie mam drewna? A, ty masz drewno. Daj mi drewno. A ja sobie zrobię skrzynkę. I też czegoś nie mam chyba. Rękawiczek nie mam. No. Więc rękawiczki od razu sobie zrobię. Ten level i tak wolno idzie. Nawet jeżeli jest pięciokrotny. A później jeszcze wolniej będzie leciał, więc nie jest to takie proste. Ugotujemy sobie więcej mięsa. Chcemy mięsa. Dobra. A tą skrzynkę postawimy sobie a, tu. Dobra. Mamy skrzyneczkę, możemy sobie tu włożyć rzeczy, które mi się teraz nie przydadzą na ten moment. To mogę wyrzucić. O, to jeszcze trzeba ustawić. Więc to sobie ustawimy gdzieś... A na przykład tu może być. Dobra, mamy śpiwór. Metal tu schowamy. Kamienia tyle. Okay, mamy skórę, potrzebujemy. Hmm. Chodź tu, Linuś. Musisz mi pomóc polować. Pomóż mi po upolować swojego kolegę. O, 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 jo, o, już walczę. Dobrze. Dobrze, dawaj go. Dawaj swojego kuzyna. Odciągam jego głowę. O, dostał. Hmm. O, trzeba unikać tego, bo to oślepia. sto trzeci level? Nie, on miał. On miał osiemdziesiąty piąty. A, może być. Potrzebuję skórę. Może być. O, ty w nagrodę dostaniesz trochę mięsa. Co nie? Damy mu mięska. A, i ma level. Nie to. Tutaj możemy mu dać rzecz. Skoro on walczy, to ważne dla niego jest życie oraz melee damage. No ja mu melee damage.
No okej. Zrobimy sobie moździerz. Mm, brakuje mi jeszcze skóry? O cholera. Jest tu cokolwiek co zabicia? Oprócz tego Triceratopsa? O, to jest drugi. Czemu by nie spróbować? Hmm. Dasz radę? Zielona sałato? <gasps> Tu jest coś zabitego. Ty patrzcie, rekin. To jest rekin. Co on, kurde. Ichthyosaurus. Jakie oczy. Kurde. <laughs> Deszcz pada. Jak deszcz pada, to też możemy sobie na P... O, kupę zrobiłem? Nie, to ty kupę zrobiłeś. Daj mi tę kupę. Ja też zrobię. Uwaga. O tak. Dobra. Masz więcej mięsa. Mięso w ich inwentory się psuje dużo wolniej. Dlatego dobrze jest mu dawać mięso. Niech targa mięso. A co tam? Mm. O! Dodo! Dodo jest bardzo prosty do zabicia. No i da mi trochę skóry. Dobra, walczymy z tym. A masz. O kurde, moje życie. Spróbujmy jakoś to przeżyć. Dobrze, że mi ten pomaga. Bo by było źle. Coś mu tam damage'a też zadaje z tej procy, ale... What the fuck? O nie, drugi! A, zginę! Złamane kości mam, znaczy nogi. O, im się jeszcze proca popsuła. Fuck you! Zginęłem! No tak, padzie, wiem, że zginąłem, tak, wiem. Jezu, jakim, jakim głośny jest. Ale mamy łóżko. Zrespiłem się w sleeping bagu i on się zniszczył, jak widzicie. Został poturbowany i on zniknie zaraz. Idziemy po moje ciało. I dostałem level. Dajmy w życie, żeby tak nie padać jak ostatnia sierota. No, będzie dobrze. Łatwo nie jest. Ej, no nie jedz mi go! Fuck! A gdzie jest moje ciało? Nie gadaj, że zjadłeś moje ciało. Zjadłeś mnie? O kurde, on zginie. Nie! Tylko nie to. Nie. Za mną! Za mną! Za mną! O kurde. Aż posrałem się. Nie! Moja zielona sałata! No, skóry ma trochę. Weźmy jego, mię- weźmy jego mięso. I gdzieś tu moje ciało powinno być. O kupa. Jest, chyba. To jest moje ciało? Tak. To jest moje ciało. Take all. Mm, dobra.
Moje ciało też ma mięso w sobie, więc co z tego, że podchodzi pod kanibalizm? Jaka rodzinka tu się zebrała. Zabili mi mojego raptora. Ale przy okazji go zabijemy. Znaczy skórę jego weźmiemy. Shit, a tak dobrze pomagał. Potrzebuję oleju i innych rzeczy. To z tego, że olej będzie dopiero później, później w late game'ie wykorzystywany. Nie. Przy, o, dobra, dobra. Dobra, teraz sobie zrobimy moździerz. A to ubierzmy, to ubierzmy, to ubierzmy, to ubierzmy. E, buty się popsuły. Fiber jest potrzebny, żeby... O, level. Dajmy życie. I teraz co by tu rozdać? Dużo rzeczy nam się odblokowało. Hmm. Możemy zacząć robić drewniane rzeczy. Co jest bardzo dobre. I domek drewniany. Ale... Hmm. Tu mamy łóżko. Nie byłoby złe. A. Łóżko. I będziemy robić karmę. Do, do oswajania będzie lepsza. Kompas. E, to jest słabe. Hmm. Rury. No nie wiem. Dajmy foundation. I wooden wall. Dobra. Jak zrobiłem moździerz, to ten moździerz przydałoby się postawić. Tu gdzieś w domku może być, nawet przy ognisku może być. E, jak tam moje mięsko? O, super. Więc, o, tu jest popsute mięso. Popsute mięso, z popsutego mięsa się robi narkotyki jak coś, więc się przyda. E, ja potrzebuję fiber zbierać. Muszę pozbierać jeszcze trochę fibru. Kurde, tak mało jest tego fibru. Dobra, robię sobie dwie włócznie teraz, ponieważ jak się jedna złamie, to będę miał drugą. A poza tym można z włóczniami rzucać. Ale nie będę tego używał. Dobra. Za bardzo. czterdziesty piąty level. Trochę mi zleci na zabijaniu go. Zdychaj.
Nie wiem, czemu go zabijam. Hmm. Jest gorąco teraz. Ile jest, mamy stopni? dwadzieścia dziewięć. No dosyć gorąco jest. Ja. Okej. To myślę, że możemy zacząć zbierać... Hmm. Możemy wejść do lasu, poszukać jakiegoś miejsca, ale to się bardzo, no jest bardzo duża szansa, że to się skończy śmiercią. Yy, zrobimy sobie to łóżko. Na łóżko potrzebuję czterdzieści skóry. O, b, omygy. Dobra, weźmy sobie tak. Yy, to schowamy. To schowamy, bo to jest ciężkie. Drewno też jest ciężkie. I czarko jest ciężki. Nie chcemy żadnych ciężkich rzeczy. Olej możemy schować. I chitynę też. Okej. Okay. E, jagódki też możemy schować. Nie będą one teraz potrzebne. A nie chciałbym ich stracić. Hmm. Dobra. Jak tam jedzonko? Powoli się robi. Eee, myślę, czy iść. Która jest godzina w grze? szesnasta. Hmm. Zobaczmy na mapę. Już tutaj jest waypoint ustawiony na moim pierwszym graniu. Ale czekaj, gdzie ja chciałbym pójść? Trochę zwiedziłem <laughs> mapy. Ale gdzie ja bym chciał pójść? Tam jest fajne miejsce. Hmm. Jesteśmy obok góry. Więc muszę się zastanowić. Dobra, idziemy zobaczyć do e, tej dziczy. Niestety nie mam e, tego śpiwora, więc jak zginę, to będzie bardzo źle. E, więc musimy być ostrożni. I będzie wszystko dobrze. Mm. Ale czy jest sens, żebym ja tu szedł? W ogóle, czy ja chcę tu domek postawić? Czy domek chcę zrobić później? Czy może tu zrobić drewniany domek mam? Chcę, a potem zrobić jeszcze jeden drewniany domek? Albo ten kamienny domek będzie tym głównym domkiem. O! Dobra, robimy drewniany domek wtedy, nie? To potrzebuję dużo drewna.
Drewno bardzo się przyda. Do tego. Zebrałem też jajka Dodo. Będzie to przydatne do tworzenia um, karmy. O, level. Dajmy sobie w wagę. Pozbierajmy tyle drewna, ile tylko udźwignę. Będziemy potrzebowali znacznie więcej. Już wolno biegam. biegam. Hmm. Tu by było dobre miejsce na domek. Tutaj też. O, tu w cieniu, na przykład e, pod tym. Zaraz. No. Fajne miejsce. Mogę sobie zrobić już tutaj na miejscu fundamenty. Da mi to dużo levela, naprawdę. Patrzcie sobie na pasek levela. Jep. Bardzo dużo. A jeszcze potrzebuję więcej drewna. Tylko na dwa wystarczyło. Ogólnie tworząc domek drewniany, bardzo dużo poziomu z tego zdobędę, więc teoretycznie powinno się zbudować coś drewnianego, żeby coś było. Level, waga. Chyba jestem w stanie zrobić więcej fundamentów. Kolejne dwa. A ile chcemy? trzy na trzy chyba, nie? Trochę mi to zleci. No.